Siemano, z tej strony Przemek. Dzisiaj mam dla was taki krótki filmik poświęcony jednej osobie, a mianowicie LightingAP. No ta osoba brała udział w konkursie, niestety ma cały czas jakieś wątpliwości. Zarzuca mi tutaj właśnie, że nie powinno być tak, że koledzy głosują na kogoś tam. Nie takie zasady powinny być i słuchajcie, że wybrałem intro, który ma muzykę nieodpowiednią do mnie, że ja nie słucham takiej muzyki, nie mój gatunek i że napis mi się nie podoba na końcu. Tak, słuchajcie, no napis na końcu nie jest może najlepszy, ale jest to intro, które według mnie było najlepiej zmontowane. Tak samo Penguin.pl tutaj się wypowiadał na ten temat, a on jest jak dla mnie troszkę takim autorytetem w tych sprawach, bo potrafi dobrze zrobić intro w After Effects na przykład. Moje poprzednie intra właśnie były od niego. I słuchajcie, jeszcze jedna sprawa właśnie, podobno według LightingAP dzięki niej ten konkurs w ogóle doszedł do skutku i że ludzie zainteresowali się, znaleźli mój filmik, dzięki niej właśnie, że zrobiła mi promocję i tak dalej. Na początku ona nie chciała żadnej nagrody, powiedziała, że jeżeli jej filmik wygra, zrobię jej po prostu reklamę jej kanału, więc robię to. Jeżeli chcecie, wchodźcie na jej filmik, na jej kanał, macie link w deskrypcji pod tym filmikiem. Ja naprawdę nie chcę, żeby tak było, że ktoś mi mówi, że według niej ona zrobiła mi po prostu promocję, więcej subów dzięki temu dostałem, więc ja odwdzięczam się tym samym. Nie jest to żaden właśnie chamski jakiś tam filmik w stosunku co do tej osoby, żeby nie było, że robię to jakieś po złości. Nie, po prostu słuchajcie, wchodźcie na jej kanał, zobaczcie jej pracę, jeżeli wam się podoba, oczywiście dajcie suba. Nie ma nic za darmo tak naprawdę, jeżeli ona mi zrobiła promocję, to ja jej robię teraz też promocję. I na przyszłość, słuchajcie, no nie możecie mi stawiać warunków, w jakich kryteriach ja mam później brać pod uwagę głosowanie. Jeżeli ja robię konkurs, ja ustalam zasady, nie róbcie mi takich pretensji jak ta osoba, że cały czas to tak nie powinno być, powinno być inaczej, tamto, śramto, sramto. Słuchajcie, wybrałem tą osobę, według mnie najlepszy projekt z tych, które wpłynęły na konkurs. I naprawdę, jeżeli ktoś by znalazł ten filmik i zgłosił swój projekt, no to dobrze. Jeżeli nie, to słuchajcie, nie robimy z tego problemu. Penguin.pl na pewno zrobi nasze klanowe też intro, więc to był konkurs taki, żeby po prostu zaciekawić widzów, też jakąś tutaj wprowadzić nową rzecz na kanał, żeby nie tylko moje komentarze, żebyście mieli po prostu coś do roboty.
I naprawdę takie właśnie pretensje, że to dzięki tej osobie w ogóle dostałem te intra i tak dalej, i tak dalej, no to jest po prostu jakaś głupota. Także wchodźcie na jej kanał, subskrybujcie, oceniajcie i jeszcze raz powtarzam, nie jest to filmik zrobiony ze złośliwością dla tej osoby, po prostu chcę zakończyć już ten temat, żeby nie było, że ona mi coś zaoferowała od siebie, a ja po prostu biorę i udaję, że nic się nie stało. Także to jest taki dowód wdzięczności. Nie wygrałaś niestety, ale proszę bardzo o to ode mnie też jakiś prezent. Jeżeli ktoś wejdzie na twój kanał, dostaniesz suby, to tylko dobrze dla ciebie. Także tyle z mojej strony. Trzymajcie się i mam nadzieję, że w tym temacie już skończymy. Na razie.